Siema, tu łysa pała. <laughs> Słuchaj ta, ja wam pokażę, jak się nie, nie cackać z liśćmi. Jesień idzie, jesień. Ja mam tu ścieżkę, pewnie wam też czasem zarosło coś. Jak coś zarośnie, to trzeba wygolić. Nie? Szczególnie do kobiet. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Patrzcie, przeszkadza. Maczeta kupiona w tamtym roku. I do tamtej strony. I się, jak się chlasta. Pokażę. Ścieżka. O, lepiej od spodu. O, starczy. Coś ty narobił. Ja. O. Maureli, liście. To jest dla waszej własnej wygody. Nie cackajcie się z tym. Po pierwsze, i tak idzie zima. I tak trzeba będzie je pościnać, te liście w cholerę. Bo to zimować, znaczy się takie większe gatunki z liśćmi, to trzeba mieć, nie wiem, kosmos warunki. W zimę, w ogóle leci tam coś? Leci? W zimę trzeba byłoby zrobić na przykład mieć szklarnię minimum piętnaście szesnaście w nocy, za dnia nawet dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, żeby to, wiecie, wykopujecie i dalej będzie ładnie rosnąć. No to tak do końca nie działa, bo jeśli wykopujecie z gruntu, uszkadzacie korzenie. Czyli trzeba zrzucić jakąś część liści, żeby to miało siłę znowu się odrodzić. Normalna zasada w roślinach. He, dobra pała, co? W końcu mogłem się ściąć, wycięte gówno, coś tam z głowy. Ale jak mówiłem wcześniej, nagram o tym film. Przyda się komuś, może ktoś się, kurde, też bał jak ja i czekał długo, a to rosło, rosło, potem może wyrosnąć jakieś dziadostwo. Raki, sraki, taki, no. Także tak to wygląda. Tnie, cięcie, gięcie. Za niedługo będziemy cięli wszystko. Będą filmy, jak chlastamy, jak leci. Tak, zobaczcie, to wszystko było chlastane. Maureli, w tych miejscach. Wszystko porosło gigantyczne. To po co z liśćmi się, wiecie, męczyć, srać, jak to potem ładnie wszystko odrasta. Na razie. Szybki podgląd był. Cięcia. <laughs>